Yo, siemaneczko ludziska, ja jestem Maniek, a to jest mój pierwszy let's play Saint Row The Third. Pewnie się dziwicie, dlaczego pierwszy let's play, a już jestem na mieście i w ogóle nie ma tego ataku na bank, czy co to tam było. Nie pamiętam już dokładnie, ale po prostu te misje były jak dla mnie nudne, nic ciekawego się w nich nie działo i dlatego postanowiłem je pominąć. Dobra, co my tutaj mamy? Kto coś chce ode mnie? Price coś chce ode mnie. Przypomina się Call of Duty.
How's the crew settling in?
Man, we gotta get a new place. That studio shit ain't working at all.
Oh, spent too much time in posh hotels?
<laughs> I can't help it that the rest of the world treats the Saints right.
Doesn't mean we should get soft.
I hear you. Listen, how about you and me roll around the city and see what Steelport has to offer?
You convince me. Just meet me at the park. I'll pick you up.
Dobra, mamy jechać tam do Price'a, on coś tam ma... Ma do nas jakiś problem. Więc jedziemy. Sprzątnąłem sobie jakiś wózek jakiejś kobitce, biedna kobitka. Zajebali jej wózek. O, odblokowałem jakiegoś skilla, jakieś, jakąś umiejętność. O, pięknie pojechałem. Bardzo ładnie. O, przepraszam. Hmm. Koleś. Daj mi swój motorek. O nie, już rozwaliłem. To ja nie chcę takiego motorka. Chociaż może. Może się jeszcze na coś przyda. Dobra.
Classic bike.
Pło! Pięknie, pięknie, pięknie.
A light rain can refresh the wash away the stains of the day.
Pięknie mi to wyszło. Skopa w klatę.
Is several The stains are all that's left of the people caught in the downpour.
Prosto w tyce. Jezu, co to jest za radio? O, to już lepsze. Niezły beat. Gdzie mam... O, dobra.
This car could use a little tuning. Let's find a rim jobs and get it cleaned up.
Świetnie, przyjechałem do ciebie, aby poładnić, poładnić.
Ronnie's taking this thing again.
Jak to się mówi?
And we all are.
I know, but you're so the girl's not as crazy as you.
No nieważne.
Own what?
Przecież to ja mogłem sam pojechać. Ja pierdzielę, co to się dzieje tutaj?
What we got anyway?
Long time. He was there when I first joined the Saints.
Shit, what was he like back then?
He mellowed with age.
O, pięknie pojechałem.
He was...
Pomiędzy samochodami. No nitro to, to by się przydało. Nie ukrywam. Ale bez nitra też jakoś daje radę. Nie jest jak, jakieś epicko szybkie, ale daje radę. Nic nie gadają. Szkoda. Szkoda, że nic nie mówią. Wow. Poślizg, dwie sekundy. O, przepraszam, przepraszam. Mm, strzelają do mnie. Jakie kutasy niewychowane. Otwierasz mi to. Hmm. Osiągi. Na wyglądzie mi nie zależy. To to sobie olejemy na razie. Nitro się przyda. Ostrza w kołach też mi nie są na razie potrzebne. Skąd ja wziąłem tyle kasy? Jezus Maria. osiemdziesiąt tysięcy? Lol. Po jednej misji głupiej. Nie no, ja nie narzekam. Kasa zawsze się przyda. I jeszcze wzmocniony zderzak. I będzie wszystko git majonez. Dobra. No, ostrza w kołach to ja tego za bardzo nie lubię. Niech kolorek zostanie.
Car's got some more style. Now it's our turn. Head to Planet Saints.
I don't know, man.
Ale i tak, tak jakby poładnili ten samochód, chyba go na nowo przemalowali na ten sam kolor, bo wydaje mi się, że wygląda ładniej.
Sure. See if you can find something good.
Przepraszam, nie chciałem. Fajnie nitro wygląda w ciężarówkach, e, bo ciężarówki mają gdzie indziej e, rurę wydechową. Tak na bok mają i właśnie nitro też w ciężarówkach wygląda tak bardziej na bok. To dosyć zabawnie wygląda. Gdzie ja mam teraz jechać? Chwila, może będzie, będę miał na minimapie. Gdzie ja mam jechać? Do jakiegoś sklepu, zgaduję, że z bronią. Kasa. Pięć tysięcy. Wow. Ashwood. Dzielnica Ashwood. O kurde. Dużo nie zostanie tego samochodu po tym mechaniku. Zapłaciłem za mechanika. Samochód ładny, piękny, ładnie chodzi. A potem go rozwalam nie wiadomo po co.
Nie no, fajnie się zaczyna moja działalność na YouTubie. Po prostu robię let's playa, nawet się nie przedstawiam. Powiedziałem tylko, że mam ksywkę Maniek. Jezu. Jak ja w ogóle nie wy... O Jezus Maria! Pięknie! Pięknie mi to wyszło. Dobra, ale mam tutaj jechać. Myślę, że za bardzo by nie robiło różnicy, gdzie bym pojechał, czy tam naokoło, czy tutaj. Przepraszam, babciu. Co to jest za sklep? Zasłania mi ten kwadracik. A, z ubraniami. Fajnie, przyda się. Price może nie. Zmieniłbyś wdzianko. O, mogłem tego nie nagrywać, jak się ubieram. Zboczeńcy. E, nic na razie nie potrzebuję zmieniać. Dobra. Naprawdę mam coś kupić? Nie obejdzie się, jak nic nie kupię? Jezus Maria. Kolczyka se kupię. Z krzyżykiem. O, co mogę sobie kupić? Gdzieś tutaj był taki kapelusik. Jest kapelusik. Kolorek mi nie pasuje. Sorka za to cięcie, ale niestety mama mnie zawołała. Dobra, kolorek to tutaj będzie taki ciemny. Jaśniejszy paseczek. Ładnie wygląda? Nieładnie, ale kupujemy. Zaraz mi, mi się twój nie podoba, kolego. Chociaż może być. Jak już jest, to niech będzie. Jezu, co to się tutaj dzieje? Dlaczego mam go zabić? Fuck. Jezu, już... Wszedł do sklepu, rozpierdziela cały sklep. Co to się tutaj dzieje? Dobra. Jest stąd zwieje na razie.
You think?
Inaczej
I go with or something.
go sobie wezmę. Dobra, dawać mnie to. Gdzie jest ten brutal, którego mam zabić? W sklepie się schował. Pierdolony. Fuck. Jak ja mam go teraz dorwać? Jak nawet nie mam broni, aby go zabić. Dobra, muszę go wyprowadzić z tego sklepu. Pewnie się w drzwi nie mieści. Gin, kobieto. Nie wiem, kogo oni biorą do tego swojego gangu. Te kobiety wyglądają jak dziwki i pewnie nimi nawet są. Ja biorę do swojego porządne kobiety.
Mm, it's the blood pumping to my loins.
Dobra, brutala trzeba wyciągnąć z tego sklepu. Drzwi zamknięte, dlatego nie mógł jak, nie miał jak uciec. No kurde. Fuck! Nie! Ło! Nie, nie. Ale, ale mnie pocisnął. O, ludzie. Klękajcie narody. No Price, pomógłbyś. Dajcie mnie samochód. Spróbuję go samochodem rozjechać. Bo to nie jest miłe, jak się nie ma broni. Fuck! Nie, nie zadziałało. Nie. Chociaż może. Teraz jak leży. Gin, kolego. Rozjechałem go? Ni chuja. Po prostu ja sobie przez niego przejeżdżam. Dlaczego w samochodzie nie mogę użyć tego, tego, tej rakietnicy? Nie wiem, jak to się nazywa. Predator. Jeszcze brak ammo. Pięknie. Nie, w takiej sytuacji muszę stąd wyjść. Zabiłem? Dobra. Zabiłem, przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, Price, właź, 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 właź. Sorka, ludzie. Nie chciałem.
That big fucker wasn't born.
Dobra, spierdzielam stąd.
Yo, you think?
I'm scary motherfuckers.
Fuck! Oni mają dobre autka.
Shrugging off bullets?
Nawet mi się podobają.
Right. At least he's dead.
Hear that?
Pytanie, gdzie mamy teraz jechać? Pe- pewnie do schroniska jakiegoś. Czy do czegoś podobnego. Bo wiem z doświadczenia Saint Rowa, że jak się gang zacznie zabijać, to właśnie w końcu zaczną latać helikoptery takie jak teraz latają. Co nie jest przyjemną sprawą, bo wtedy można nawet łatwo paść. Jezus Maria. Szybciej! A, kurde, przejechałem. Znowu, znowu, no nie, dobra. Tutaj widzę, że nawet będę miał bliżej tędy. Nie chce mi się zawracać. Znowu mam coś rozwalić, nie chcę. A! Kurde, samochód. Co to jest? Sklep jakiś? A nie, to jest ta moja chata. Jest git. Koniec misji? Tak, koniec misji. Idealny moment na skończenie mojego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobał. Sorka, że mom- momentami tak nic nie mówiłem i leciutko przymulałem. Ale rozumiecie, muszę się rozkręcić. A więc, jak już mówiłem, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli wam się podobał, dajcie tą łapkę, nie żałujcie sobie. W końcu danie mi łapki was nic nie kosztuje, a mi sprawi radochę. Premia trzydzieści procent, świetnie. Piąty level szacunu. Awans. Jeszcze tylko sobie zerkniemy, co mogę sobie dać do ulepszeń. Akimbo sobie weźmiemy. Jeszcze co mogę sobie dać. Dłuższy sprint. Eee... Nie, to mi raczej nie będzie potrzebne. Dobra, sprint dłuższy o dwadzieścia pięć procent to mi się powinno przyda-, przydać. Jeszcze tutaj. To też się przyda. Mam kasa, więc mogę sobie pozwolić. Obrażenia. Mm. Na razie sobie zostawimy. Walka.
Hmm. Wiem, że tego będę dużo używać, a więc do tego sobie wezmę o dwadzieścia pięć procent więcej amunicji. To też może być fajne. Premię. No, tutaj mam dużo rzeczy. Nie, tego to ja nie chcę. Przynajmniej na razie. Może potem się przyda, jak będę bardzo chciał mieć jakąś zdolność. O, to, to też może się przydać, chociaż nie wiem po co, jak mogę sobie z ulicy wziąć jakiś pojazd, który mi nie jest... Mm, który mi nie jest potrzebny, no, kto, który jest mi potrzebny. Nie muszę w ogóle dzwonić. Ale zawsze nowa osoba. Hmm. Dlaczego mam hordę zombie? Oddział specjalny. Burmistrz. Nie wiem, czy to jest coś na zasadzie, że zapisuje mi się w komórce, zapisują mi się osoby w komórce z poprzednich zapisów, bo na, na to wygląda. Ale no, dobra. Dobra, to już koniec mojego materiału i bye bye.